Pamiętaj, dobrze się regenerować, zaraz jest wtorkowy mecz i tam gramy dalej. Dlatego nie podłamywać się, zajęliśmy sobie sami temat i trudno.
Wiesz, i to jeszcze takie najgorzej, że naprawdę chłopaki walczyli, kurwa, to wszystko, wiesz. I chcesz dla tych ludzi, żeby powracali, żeby wszystko, kurwa, wiesz, grać sobie pić.
Powiem tak, żeby to nie była Korona Kielce, ja bym pewnie nie zawitał w tym momencie i na takim etapie. No ale to jest Korona. Pierwsza miłość jak do ciebie się zwraca, a jeszcze jak nie masz nikogo, no to zawsze te sentymenty odżywają. I wiemy, że też tu kibice byli przyzwyczajeni. Witając tutaj Lecha, Legię, chcemy do tego gdzieś tam zmierzać, żeby to wróciło do Kielc. Wiadomo, że na tym meczu świat się nie kończy, bo przegrać zawsze może, zremisować, ale żebyśmy mieli jak najmniej do siebie pretensji.
To jest na pewno taki moment, do których kibice nie wracają sobie. Nie chcą takich rzeczy wspominać. Cały czas sobie gdzieś wyobrażam, że Korona awansuje, cieszymy się razem z kibicami. Cały czas mam to przed sobą, to jest taki cel, do którego dążę cały czas. W połowie wierzę w tych chłopaków, bardzo mocno wierzę w tych chłopaków, że na koniec wszyscy razem się złapiemy i będziemy się wspólnie cieszyć z tego upragnionego awansu.
To jest bitwa roku. 2 lata na nią czekaliśmy. Dobra ekipa. Jeszcze nikt jej nie pokonał. My też możemy przegrać. Żaden wstyd. Wstydem jest nie stanąć do walki. Nie mamy nic do stracenia. Nic, kurwa! To my piszemy historię. Inni muszą na nią czekać.
Ja na głęboką wodę mam patent.
Jak nagroda to laureat.
Siema.
Jak jest flota, to zabieram. Jak jest wróg, to żywcem pożeram. Jak Arsenał, to snajpera.
O! Dzień dobry, panie dyrektorze.
No witam cię, cieszę się, że cię widzę, kurczaki.
Co tam, jak to? Ja cieszę się, że ciebie widzę.
Ja coś uśmiechnięty, to dobrze.
Jak tam, panowie? Temperaturka meczu wyczuwalna?
No, czuć ligą, nie?
No. Dla ciebie chyba jeden z takich fajniejszych meczów, nie? W Koronie to kurde z taką wagą to jeszcze...
No nie, w Koronie nie. Przecież w Chojnicach grałem o awans, ale się nie udało do 3 razy sztuka.
No, tu się zaczyna, nie?
Tak.
Siema Kirył.
Siema.
Jak tam zdrówko?
Dobrze, jak u was?
Powolutku, powolutku. No. Stoperek dzisiaj?
No tak.
Grany.
Może być, popróbujemy do zwycięstwa zagrać.
Dobrze, Doświadczenia trochę przyszło, także...
No może być.
Trochę lat minęło, <laughs> widać spokój.
No, 12 lat nie prosto tak grają w piłkę.
No. I co tam młodzieży? Siema, siema.
Jasiu niech coś powie, siejo.
To Jasiu.
Jasiu zawsze coś mówił.
Wielki powrót, kiedy wielki powrót?
No dzisiaj.
Jana Nosiewskiego dzisiaj?
No tylko nie wiem, czy na boisko, ale w kadrze jestem.
<laughs> Ale fizycznie jesteś, to dobrze.
Ballada Januszku będzie.
O to chodzi. Ty Oskar, jak tam? Mężniejesz nam tutaj.
Co?
Słuchaj, o wychowanków trzeba dbać.
Trzeba. A nie tylko ja, tutaj jest kolejny.
No, ale ty, Ale ty takim tutaj najstarszym jesteś, wiesz, musisz być mentorem dla innych, no.
tutaj też można powiedzieć, że jest kolejny. tak.
Wiesz,
jestem.
Znaczy, to nie jest dobry przykład do naśladowania, tak?
Nie, nie. Nie słuchajcie.
Fajnie zobaczyć dwie legendy obok siebie. Tego klubu, co by nie mówić, no.
No i fajnie się spotkać, pogadać. Hermi mówi, że jeszcze by wyszedł na boisko, pograł. Ja już nie, ale...
No Hermi to się nic nie zmienia.
Urósł trochę, zobacz, Centymetrów więcej.
Urósł.
No, wiek się nie oszukuje.
Nie, no ale fajnie, fajnie, nawet się spotkać, pogadać o starych czasach, co nie? Ile byłeś?
5,5.
5,5. Ty podawałeś.
Moje zadanie.
Ty podawałeś.
Ciężkie pytania
piłki i oddać do najbliższego, nie?
I
No, no.
No dawaj panowie, wychodzimy! Ej panowie, wszyscy możemy, dawaj, dawaj! Dawaj, dawaj!
Początku panowie, początek mega ważny, kurwa!
Bo nikt ci nie pomoże, jak nie pomożesz sam sobie.
Dawaj, głowy do góry, kurwa, pany! Głowy do góry, ale spokojnie z piłką, kurwa. Mocno wchodzimy!
Dawać pany, dawać, pamiętać, nie stresować się, jedziemy.
kurwa, po swoje. Pracowaliśmy na ten mecz i teraz w końcu przyszedł czas, panowie. My mieliśmy trudniejszą ścieżkę i dziś mamy pokazać, że właśnie jesteśmy lepsi od nich. Co by się nie działo, pamiętać, od pierwszej minuty staramy, żeby ich stłamsić. Próbujmy to zrobić, idźmy odważnie, ambitnie i ten mecz będzie nasz.
Dawać, to jest nasz dzień, panowie, kurwa, dawać pewni siebie od początku.
Wiemy, co mamy grać, panowie, wiemy, co mamy grać, tak? Od początku naprawdę dzisiaj, kurwa, siadamy, panowie. To jest, kurwa, nasz finał, kurwa. To jest nasz finał, miejmy tego świadomość.
Ani kroku w tył, nie interesuje, co będzie, co będzie. Wygramy, kurwa, przegramy. Ani kroku w tył, napierdalamy jeden za drugiego. To wygra mecz!
Już brawo, jesteśmy lepsi, kurwa, i to trzeba wykorzystać.
Dawaj, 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 panowie, jest dobrze, kurwa! Dajesz radę na pewno? Tylko wynik nam się kurwa nie zgadza, ale spokojnie będziemy mieli, tylko musimy pewne rzeczy poprawić, panowie. Tak jak oni nas załatwili, że w przestrzeni szukają, kurwa, ale man dostał i zagrał prostopadłą, to my musimy pamiętać, to kurwa gość ma na lewej nodze, żeby już zawężyć, nisko być na nogach, a jak nie, to nawet wycofać, bo będzie grał, nie będzie strzelał stąd. I można też krzyknąć, prawa ręka, lewa, bo gąska tu był, kurwa, on dostał piłkę i zagrał. Podpowiadajmy sobie, też za bardzo się daliśmy zepchnąć, zamiast podejść gdzieś wyżej, nie bać się tego. Trudno, że kurwa straciliśmy bramkę i teraz od początku znowu ruszamy. Myślę, że pasuje wam ta gra. Nie zmieniamy środka, nie zagęszczamy środka, bo można zagęścić kurwa środek trzech i wystawić was w napadzie tak. Ale tu jest kurwa 3 na 3 i musimy z tego coś wycisnąć. Dawać panowie, kurwa, każda
Panowie, strzeliliśmy jedną bramkę, strzeliliśmy drugą, kurwa, nie wygrali. Strzelimy kurwa trzecią i czwartą, ale ta sama energia musi być od początku drugiej połowy.
Początek meczu mega ważny, mega wejść z tąpnięciem, tąpnięciem znowu, dawaj.
Tak, na początku pierwszej połowy.
Dawaj, mamy 45 minut
Wyklucz się, kurwa!
Dawać panowie, kurwa.
To jest nasz mecz, dawaj!
Można gadać, ale teraz trzeba robić. Czy na początku, czy na końcu, ale kurwa już nie straćmy, już bądźmy uważni w defensywie, kurwa. Ta sama energia.
Bo musimy naciskać, naciskamy.
Dawać panowie, energia ta sama, kurwa, to samo zaangażowanie, zapierdalamy, to jest nasz mecz, kurwa, nasz dzień.
Energia, jedziemy.
Kto wygra mecz? Kurwa! Jedziemy,
Z wiarą, tak jak teraz. Prosiliśmy, kurwa, bramki nam nie uznali. Teraz będziemy mieli to samo. Jedna, druga.
Po zwycięstwo!
Pamiętać, dobrze się regenerować, zaraz jest wtorkowy mecz i tam gramy. Dalej, nie uda się, nie wywalczymy bezpośredniego, bo teraz tym meczem gdzieś tam wyskoczyli, chociaż oni mają jeszcze bardzo ciężkie mecze. A jak nie, panowie, to gramy, kurwa, w barażach. Nie ma nic piękniejszego, jak w barażu, kurwa, przyjdzie czy 5 tysięcy, czy 10, czy 2 tysiące, ale no trzeba zająć jak najwyższe miejsce, żeby grać u siebie. A jak nie, to przyjdzie i na wyjeździe. Dlatego nie podłamywać się, kurwa, sobie sami temat, kurwa, i trudno. Gramy dalej, kurwa, jedziemy dalej, nie możemy odpuścić.
Łeb do góry, zaraz kolejne mecze, jeszcze wiesz, dużo przed nami. Cześć.
Dużo przed nami, jeszcze nic nie jest stracone, wiesz, to nic nie jest ten. Już historia i walczymy dalej. Więc korona, korona już się nie poddaje.